Chcesz wyjść z tej sytuacji, wyjść i nie możesz. Ja znam to rozwiązanie. Ten klucz. Wyjdziemy z tego, z tej sytuacji. W momencie, kiedy sobie pomożemy, kiedy połączymy siły. Ja pomogę tobie, a ty pomożesz mi. Kiedy staniemy razem i tak jak mówiłam przed chwilą, połączymy siły, wtedy oboje wyjdziemy z tej pułapki. Wiesz, o co chodzi. Mówię prawdę. Ja nigdy nie chciałam prosić. Ja chciałam sobie radzić sama. I chciałam dojść do tego sama. Ale okazuje się, że Pan Bóg tego nie chce, żebym ja to sama zrobiła. I ty masz mi pomóc. No ja o tym wiem. I się zastanawiałam, kiedy to się wreszcie stanie. Z czego jestem najbardziej zadowolona w tym wieku? No wiadomo, droga każdego jest inna, tak? Najbardziej moja rodzina nie była idealna, ale też widzę dużo dobra i doceniam to dobro. Doceniam to, co było dobrego w mojej rodzinie, kim byli moi przodkowie, tak? No i to wszystko odkrywałam stopniowo, do tego trzeba dojrzeć. Wcześniej dla mnie to nie miało takiego znaczenia, żyłam po prostu swoimi sprawami, swoim tą dniem dzisiejszym. Nie wracam do przeszłości. No i te ostatnie lata, kiedy zaczął się ten kryzys taki totalny, to mnie zwróciło ku sobie i to mnie zwróciło do moich korzeni. Wiedziałam, że czułam, że moje korzenie to jest to miejsce, tak? Tutaj, tu gdzie są groby moich pradziadków z Lwowa, to są te moje korzenie. No tak mnie, tak, taki, tu się urodziłam i tu studiowałam i tak Pan Bóg to zaplanował. To nie jest tak, że coś tracimy. Oczywiście błądzimy, może to się wszystko przeciągnąć, ale ostatecznie Pan Bóg realizuje swoją wolę względem nas. Nie ma czegoś takiego, że straciłeś, zmarnowałeś szansę. Nie ma czegoś takiego. I też w nawracaniu się, im gorzej jest z tobą, tym lepiej.
To znaczy, ty uważasz, że jest gorzej. Masz wrażenie, że jest gorzej, ale z duchowego punktu widzenia nie jest gorzej, jest lepiej. No, w tym zrozumieniu tego pomagali mi duchowni w takich kryzysowych momentach ciemności, depresji. Słuchałam ojca Augustyna Pelanowskiego, czyli ludzi, którzy przez to przeszli, którzy w internecie o tym mówią, są prawdziwi. Głównie duchowni, tak? Głównie duchowni o tym mówią, o tych doświadczeniach duchowych, o tych momentach ciemności. Jeżeli chodzi o osobistą ciemność, to nawet jeżeli sięgniesz totalnego dna, ale pragniesz się z tego wyciągnąć, ale nie umiesz, jesteś bezradny, to w tej najgorszej ciemności, tej beznadziei, kiedy już myślisz, że chcesz śmierci, że jest tak źle, to ten Pan Bóg, On tam jest, to światło jest, ten płomień jest. Czyli może tak być, że nie chce ci się żyć, że masz już wszystkiego dosyć. To jest ten moment, kiedy odkryjesz. W sensie żyjesz, bije ci serce, ale nie żyjesz duchowo. W sensie nie ma w tobie nadziei, wiary, jesteś totalnie zrezygnowany. Jest to taka ta totalna depresja, totalna ciemność. Wegetowanie takie, przetrwanie, ale tak naprawdę nie ma w tobie życia, chęci życia, radości życia, jakiejś motywacji, takiego ognia. To on tam jest. Nawet jak już ci się nie chce żyć. Nawet jeśli doświadczasz już myśli samobójczych, to on tam jest. On tam jest i zobaczysz, że Pan Bóg podtrzymuje twoje życie. Doświadczysz tego. Doświadczysz tego, że w tej ciemności twojej jest ten Chrystus i że jakaś siła podtrzymuje twoje życie, chociaż ty już nie chcesz, ty już się poddałeś. Więc doświadczenie tej depresji jest czymś strasznym. Jest w tobie ogromna nienawiść do siebie, chęć po prostu zakończenia sobie życia, by się uwolnić od tego bólu, bólu psychicznego. Boli cię całe ciało. Masz okropne myśli, które przychodzą, które cię atakują, tak jakby cię ktoś w głowie atakował. Ja tego doświadczyłam. To było bardzo ciężkie. Nie sięgałam po alkohol, nie sięgałam po żadne używki.
Nie było we mnie w pewnym momencie już tej nadziei i to było po nawróceniu, to było po takich pięknych chwilach, momentach. Taki był totalny upadek, ciemność, bezsens, beznadzieja, bezradność. Nienawidziłam tego stanu. I jak Pan Bóg, co Pan Bóg zrobił? Pan Bóg mi poprzez innych ludzi we wspólnocie, jakiejś konferencji, wykładów wytłumaczył, że to jest okej, kiedy się czuje bezradność, że to jest okej, kiedy się jest słabym, że to jest wpisane w życie człowieka. No i to mnie zatrzymało, jeśli chodzi o taką gonitwę za tym, by było idealnie. Ale to takie poczucie, że jestem niewystarczający, ono było we mnie i to w tych ostatnich latach właśnie wróciłam do moich korzeni, czyli zrozumiałam siebie poprzez wspomnienia z moimi dziadkami, ich historią. Zrozumiałam, że to wszystko nie jest przypadek, że my niczego nie straciliśmy, że to jest kwestia po prostu wzięcia się w garść, wzięcia się po prostu do roboty, że my tego, co nam nasi przodkowie zostawili, nie straciliśmy. To jest. To, co oni nam zostawili, to jest. Tylko trzeba o to zadbać. I zrozumiesz siebie, poznając właśnie, wracając do tej historii twojej rodziny, która przeżyła coś. Rozumiesz, co chce Pan Bóg w twoim życiu zrobić. Więc w taki sposób dokonywało się dalszy proces uzdrawiania mnie i akceptacja siebie w sytuacji, gdzie jest trudno, gdzie nie mam stałego źródła dochodu, gdzie nie mam pralki, nie mam normalnej łazienki, muszę myć się w misce, gdzie nie mam nic z zewnątrz, co by mi dodawało tego poczucia własnej wartości. Trzeba się uwolnić od tej zazdrości, że inni mają lepiej i trzeba siebie zaakceptować w tych okolicznościach nieciekawych, trudnych, beznadziejnych, że te zewnętrzne okoliczności, one ci tej wartości nie odbierają. Nie możemy zrobić tego oddzielnie. Możemy tylko tego dokonać razem.
I ja już wiem o tym od jakiegoś czasu. Dlatego musiałam nauczyć się prosić. Nie umiałam prosić, nie umiałam przyjmować, bo mi odmawiano, kiedy prosiłam. Dlatego próbowałam radzić sobie sama.